Dzień dobry. Dajcie w komentarzu, czy mnie słychać. Jestem właśnie na Szydłówku przy ulicy Wiśniowej, obok pawilonów. W tym momencie pracownicy wodociągów kieleckich zbierają się do naprawy awarii wodociągu, która ma miejsce właśnie tutaj przy postoju taksówek. Jest to już kolejna w tym miejscu awaria rury. Jeżeli obserwujecie stronę, wiecie doskonale, że e, taka awaria miała miejsce w styczniu tego roku. No niestety, całe osiedle, praktycznie całe osiedle jest w tym momencie bez wody. Komunikowaliście to na naszej grupie Szydłówek OdNowa oraz na stronie pod postem, który niedawno się ukazał. Eee, Jak widzicie, jest ciężki sprzęt na miejscu. Koparka, która rozkopuje tutaj chodnik e, naprzeciwko apteki. Jeżeli mieszkańcy chcą nabrać sobie wody, jest podstawiony beczkowóz tutaj przy pawilonach na ulicy Wiśniowej, także można się tam udać, można sobie nabrać wody. Słuchajcie, ostatnia awaria, która miała miejsce w styczniu w tym roku, trwała jej naprawa od mniej więcej dziesiątej do osiemnastej, więc szykujcie się na to, że no, przez dłuższy czas tej wody jednak nie będzie.
No powiem tak, no kilka awarii w tym samym miejscu. Dzwoniłem do wodociągów kieleckich w tej sprawie, żeby się dopytać. No oni też są zdziwieni, nie znają przyczyny, także nie wiadomo, co tutaj się będzie działo. Pracownicy muszą się dostać do tego miejsca wycieku, żeby to sprawdzić. Oby ta na awaria no, nie była długo naprawiana, wiadomo, no jest to jakiś element zaskoczenia, mieszkańcy po prostu też nie byli na to przygotowani. Tutaj rozmawiałem z mieszkańcami, no są lekko wkurzeni. No ale no cóż zrobić, no miejmy nadzieję, że, że, że ta naprawa nie potrwa zbyt długo i już niedługo do, do, do waszych kranów trafi z powrotem woda. Wszystkich tych, którzy się w tym momencie dołączyli, jeżeli chcecie sobie pobrać wodę, no jest boczkowóz przy pawilonach przy ulicy Wiśniowej. Tam można się udać do pracownika wodociągów. On pomoże, nabierze wam wodę w jakieś wiadra, ewentualnie jakieś inne pojemniki. No jak widzicie, ciężki sprzęt już działa. Zobaczymy, ile to potrwa. No nie jest to przyjemna sytuacja. Pisaliście, że no praktycznie cały, cały Szydłówek jest wyłączony z wody. Ja tylko powiem tyle, no nie, nie tak dawno Stowarzyszenie Przyjazne Kielce opublikowało taki ranking e, wynagrodzeń, które otrzymują prezesi poszczególnych e, wodociągów z różnych miast wojewódzkich. No okazuje się, że prezes naszych wodociągów zarabia najwięcej z nich. A jakość wodociągów, no jak widać, nie wiem, czy to można porównać, czy nie, natomiast no mogłoby być lepiej, prawda? Dla niewtajemniczonych czterdzieści pięć tysięcy miesięcznie jest to, wydaje się, bardzo duża kwota, zdecydowanie wyższa na przykład niż prezes wodociągów warszawskich. Pan prezes wodociągów, no niestety zarabia, stety, niestety zarabia najwięcej w Polsce ze wszystkich prezesów wodociągów. A my, mieszkańcy Szydłówka, mamy kolejną awarię w tym samym miejscu i czekamy na to, aż w końcu zostanie to tak naprawione, żeby do takich sytuacji nie dochodziło. No fajnie by było, przyznacie szczerze, bo wszyscy są lekko zdenerwowani tą sytuacją. No dobra, okej. Wszystko przekazałem. Piszcie, e, kiedy woda będzie już e, w kranach. Możecie pisać pod postem, możecie pisać tutaj pod tym live'em. Zapraszam też na naszą grupę Szydłówek OdNowa, tam też taka komunikacja z mieszkańcami jest robiona. Spróbuję jeszcze ewentualnie przejść z drugiej strony, to Wam pokażę, jak to wygląda od drugiej strony. Może pójdę tędy.
Tak, co, co zimę, co zimę jest ta sama sytuacja, ta sama powieść. To znaczy w tym samym miejscu jest awaria. Tutaj się już nawet mieszkańcy śmieją z tego, że przed świętami będą mieli awarię. Tak to wygląda. Dla wszystkich, którzy dołączyli, awaria wodociągowa przy ulicy Marszałkowskiej, przy postoju taksówek. W tym momencie pracownicy wodociągu próbują zlokalizować miejsce wycieku. Miejsce wycieku było dosyć poważne, bo woda lała się na ulicę. Tutaj przy przejściu dla pieszych obok papilonów, to widzicie, na mojej godzinie dwunastej stoi beczkowóz. Tutaj można sobie nabrać wodę. Tak to w tym momencie wygląda. Poprzednia awaria, tak jak wspomniałem wcześniej, trwała dość długo, około sześć godzin. Ciekawi mnie, ile będzie trwała teraz. A ja, korzystając z okazji, pokażę Wam, że na tym odcinku właśnie od skrzyżowania z ulicą Jesionową tutaj do ulicą Wiśniową były w tym roku, z tego co pamiętam, trzy awarie. Jedna była właśnie tutaj przy budce totalizatora sportowego, na pewno pamiętacie. Ona była chyba nawet w sobotę albo w niedzielę rano, z tego co pamiętam. Tutaj później była dwudziestego siódmego stycznia kolejna awaria, no i teraz mamy kolejną awarię. Tak to, tak to wygląda w tym momencie. Także cały praktycznie Szydłówek jest wyłączony w tym momencie. Ludzie nie mają wody, wiadomo, okres przedświąteczny, a to taka awaria. A tutaj ciężki sprzęt. Ciężki sprzęt już jest na miejscu. Pracownicy po, za pomocą tego ciężkiego sprzętu koparki wykopują dziurę. Tam, gdzie był chodnik, szukają miejsca wycieku. No, zobaczymy, ile potrwa awaria. Ostatnia awaria była sześć godzin. Mieszkańcy Szydłówka nie mieli, mieli wody przez sześć godzin.
Też nie chcę podchodzić za blisko, bo to jest teren w tym momencie odgrodzony, ale tak spróbuję wam pokazać właśnie, tak to wygląda tam w okolicy koparki, też nie chcę podchodzić. Liczcie się też tutaj z utrudnieniami ruchu, jak ktoś ogląda właśnie live'a, jedzie samochodem, no to liczcie się tutaj też z tym, że tutaj na pewno jakieś zwężenie będzie, bo tutaj e, maszyny stoją z wodociągów, więc trochę trzeba będzie tutaj uważać podczas jazdy samochodem, szczególnie tu przy skrzyżowaniu z ulicą Jesionową i skrzyżowaniu z ulicą Wiśniową. Dobra. Dobrze, że blisko zalew. Oczywiście, panie Grzegorzu, zawsze można sobie wskoczyć, ale nie polecam. Trochę za zimno chyba dzisiaj. No dobra, słuchajcie. Awaria jest w trakcie usuwania, zobaczymy, ile to potrwa. Wrzucajcie komentarze pod postem, pod tym filmem. Dajcie znać na grupie. I do usłyszenia w kolejnym live'ie. Zapraszam na stronę i grupę.